Wziąć za godzinę. Albo ty to rób w Photoshopie, kurwa.
Łupię się na te parce, no.
Rób to w Photoshopie.
Zaraz, no formę mam!
Rób to!
Co, a co, ile mi płacisz?
pięćdziesiąt groszy. Złoty dwadzieścia dwa tyle mam na koncie.
To nie opłaca mi się.
Opłacać się, kurwo, rób.
Nie.
Później będziesz miał większe zarobki, jak kliker wystartuje.
Mówisz?
No. Jak mi się zachce go zrobić, kurwa.
<laughs>
Najpierw to, to, to trzeba animację ogarnąć. Animację ogarnąć.
Nie, ale jakby w sumie ten kliker serio startnął.
Bo bym cię wyruchał w pizdeczkę. Pozdro. No więc tak. Rynek. Kurwa. Rynek.
Ale ziomek został rozjechany.
I pożycz mi trzy i pół koła.
Po co?
Na smoczy kilof.
To nie mam.
No jak to nie masz, jak masz.
Czekaj, skąd?
Jak ja kopię, to normalnie. Robię live z kopania. <gasps> Live z kopania, to wyjdzie. Pa. A tu się długo kopię na tych dziesięć na dwa. O kurwa. Nie bo dwie kratki, ale to i tak zdaje, chłopie, jakby było plus dziesięć kratek, kurwa.
Odpalasz to live'a?
No mam odpalonego. Serek, serek spod napleta. Serek, serek. Kurwa, co ja pierdolę, ty. Tipply.
Nie wiem, co jest.
Wypłaty. czternaście złotych trzeba uzbierać. Pozdro.
Mogę ci wysłać z mojego Tipply.
Jak wysłać z mojego Tipply?
Nie wiem, to wyślę ci donate'a.
To dawaj, wysyłaj. pięćdziesiąt złotych minimum.
Ale ja nie mam pieniędzy.
pięćdziesiąt złotych minimum. Jak nie, to w pizdę. Rozumiesz? Chodź! Nic robię.
Ja też.
Już ja na kuboidzie, a ty na te parę.
Ej, Loginiu jest na naszym kuboidzie. Dawaj go lejemy. Ty dawaj go. Chodź szybko.
Ten śmieć jest gdzieś zlogany.
Myślisz?
No.
Gorzej jak w pokojach, a ja kopię na sześć trzy trzy. Hał, hał, gdzie jesteś? Ty liznąłem, w pokojach jest śmieć. Wiedziałem.
Tak?
Ta. Psina jebana, kurwa. Chuj mu w cipę.
To idę.
Ale nie ma go już. Lognął znów.
To jak polizałeś? Co?
No, na... No. Znaczy dominacja polizał, nie ja. Jebać go za to, szczerze.
No jebać.
Chodź na warpa.
Ja na te parce się biję.
Tylko się bije normalna twarca, weź. Weź. Mango, mango, musztarda. Sześć, siedem.
Padam se.
To mówię ci, chodź na... Kurwa, mać klikera, nie mam. Czemu chłop ma zero ranku? Ty zero ranku ma. Czaisz to? Ej, zero ranku ma, wbij na streama. Bo ja go bez efektów klepię. I się dziwię, czemu on mnie liże, ty. Jak ja go bez makra, chłopie, klepię. Jak ja go strefuję na butterfly kliku, ty. No chyba serio ma zero punktów. Ej, bania mi pada. Nie mam na zmianę, oram, oram. Chłop ma zero punktów, czaisz to? On chyba jest mocny. A że mu się chciało w pokojach lo- lognąć, nie? Ale psina, kurwa, Moliego, nie? Byś mu cipkę wylizał, nie?
Oni są siebie, oni są siebie warci.
Właśnie widzę.
Dobra, mi kamień wielki love, no bo kwiaty już... Trzeba muzykę puścić. Tu, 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 tu. I może autoklikera odpalić.
Żyję w policyjnym państwie, gdzie wciąż pościg. Typy trą proszki, z nimi panny, co żrą groszki. Mają podgorzki, inni dużo piją. Jedni żyją chwilą, inni z losem się biją. Jak nie ma, to się wiją lub wyją, a jak rzucają, to tyją. I niby się nie oszczędzają, ale jakoś żyją. Jedni palą i się mulą, inni walą kulą, a lekarze podają pawulon. Chuj z kulturą, to jak handlowy pawilon. Jedni pierdolą Babilon, inni golą bilon. To jest polskie kasyno, dotknij, zejdzie lawiną. Wbrew karabinom, krąży hydrokanabinol. Dania na wynos, wszędzie kupisz. Ten system łupi jak Goldberg, choć podobno jest głupi. Płacisz słono, płacisz raz, płacisz drugi. Jesteś głupi, wpadasz w długi, nie masz nawet na szlugi. czterdzieści milionów serc, bije tutaj. Zimny kraj, zimny flow, zimna woda. Zresztą wiesz jak jest przecież, żyjesz tutaj. Zimny kraj, zimny flow, zimna woda. czterdzieści milionów serc, bije tutaj. Zimny kraj, zimny flow, zimna woda. Zresztą wiesz jak jest przecież, żyjesz tutaj. Zimny kraj, zimny flow, zimna woda. To opowieść o kolesiach, co zasiedlają te bloki. Jedni golą się na łyso, inni noszą dreadlocki. Jedni wciągają obłoki, inni kirają alpagi. Stan równowagi w kraju, gdzie król jest nagi, ha? Ja naginam, piszę list jak raki. Pizgam rym jak Otosza Haki.
On musi mieć nudne życie, Loginiu, no nie?
Jak Olajuwon Hakim. Miejsce na cmentarzu mam, nie wiem jakim.
Bardzo.
Beat przeżuwam, jutro przeczuwam sposób jaki. Wątek, ileś lat wstecz początek. Pamiętasz, ileś lat temu rzuciłem klątwę?
Ej, Sejk wreszcie zrobił normalną drzewkę i nie ma jakichś dziur w tej drzewce, nie?
Teraz się spełnia ta przepowiednia jak J-Lu. Tu swe kroki kieruj, mam więcej rymów niż skoki w Peru. To D G S kurwielu, weź se to przeliteruj. Mam to w portfelu, hotelu, holu, na fotelu. Rym bez fortelu, nie ma nas wielu, ale paru. Ty dalej garuj, albo idź na parkiet karty czterdzieści milionów serc, bije tutaj.
Nie, tutaj zimny kraj, zimny flow, zimna woda.
Zimny kraj, zimny flow, zimna woda. Zresztą wiesz jak jest przecież, żyjesz tutaj. Zimny kraj, zimny flow, zimna woda.
Zimny flow, zimna woda.
czterdzieści milionów serc, bije tutaj. Zimny kraj, zimny flow, zimna woda.
Zimny flow, zimna woda.
Wiesz jak jest przecież, żyjesz tutaj. Zimny kraj, zimny flow, zimna woda. To jest proste, mam bity polskie, mam rymy swojskie. Jak D J rządzi woskiem, góral rządzi tym, co jest szorstkie.
Ale się kocham bić na drzewce.
Z moim wojskiem rozjebie całą twoją wioskę.
No dobiorę się.
Zanim zdążysz szepnąć
On ma knoka trójkę, kurwa, to sensu nie ma.
Nie wiem, Ratatuj mi pisze, że mają dwie gildie do łupania kamienia, jakby mnie to obchodziło, naprawdę.
Jakie dwie gildie do łupania kamienia.
Nie wiem, że sobie założyli dwie gildie do kopania.
Ty lognął się, lognął się do pokoi. Jak będzie wchodzić na teren, to znaczy, że lognął się. A, ja to dopiero odpalę, kurwa, za, za pięć minut. Jest tu, jest tu! Jest tu! Chodź tu, szybko!
No bije się teraz.
Dawaj tu! Liwnął, liwnął pies! M S G loginiu.
Chcę ci dać co najlepszego mam w sobie, nie wiem dlaczego to robię, pewnie dlatego, że to wciąż siedzi w mojej głowie. Chcę ci dać co najlepszego mogę ci dać. Smoke, ciba, ciba, smoke, ciba, ciba, ciba. Chcę ci dać co najlepszego mam w sobie, nie wiem dlaczego to robię, pewnie dlatego, że to wciąż siedzi w mojej głowie. Chcę ci dać co najlepszego mogę ci dać.
Ty robimy...
Zostawię sobie rogówkę na pamiątkę, kurwa.
Robimy na doksa na niego?
Na kogo?
Na loginie?
Jebane w niego, kurwa. No poza tym streama mam.
No i co?
No i dobra, nieważne. Ty Zielunio, chyba od niego premkę kupiłeś, nie?
Co?
Zielunio, chyba od niego premkę kupiłeś, nie?
Nie, on miał Zielu X D czy coś takiego.
Zielunio, Zielunio, Zielunio. Mówię, że miał Zielunio.
Nie ma takiego miejsca, nie ma takiej możliwości. Ten świat jest głodny Dać co najlepszego mam w sobie, nie wiem dlaczego to robię, pewnie dlatego, że to wciąż siedzi w mojej głowie.
Głodny miłości. Dlaczego to robię? Że coś w mojej głowie.
Chcę ci dać co najlepszego mogę ci dać.
Czego mogę ci dać? Smoke, ciba, ciba, smoke.
Smoke, ciba, ciba, smoke, ciba, ciba, ciba.
Ile rank? Kurwa, na minusie, bo nie umiem grać na, na zwykłych teparkach.
Nie wiem dlaczego to robię,
Ja arenki preferowałem, w sensie mm, arenki są gorsze od zwykłych, ale już po prostu się przyzwyczaiłem do, do arenek. Oj,
Kolejny mija rok,
kocham altować, pozdro.
Wbijam w ton, zapominam. Polej mi ciut więcej wina. Zesłał mi się ból, baby. To jakiś cud jest w tym, chuj z tym, że dziś joint
Ty, Ratatu jest śmieszny.
Lecz te parki, gdzieś tam muzykę?
Piszę...
No zaraz mam polecić. No ale ja nie umiem grać w tych teparek, kurwa.
Ty, Ratatouille jest śmieszny, człowieku.
No jebać ich, kurwa. Ile ty masz ranku?
siedemset.
Robimy gildię potopkę, ty.
Bo pisze do mnie, że ten, że płaczemy o dziesięć koła na Dragonie, a kurwa on płacze o złoty dziewięćdziesiąt siedem jak coś.
Ty, pewnie płacze o dziesięć koła, ty. Cwaniaku internetowy. Ale bany poleciały, ty. Co tu się stanęło? Ja nawet te śnieżek nie wziąłem.
Z wrażenia?
To. Nawet seta nie repnąłem. O nie, liżę, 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 liżę. Od potężnego czterysta osiem ranku. Ale bany się sypnęły, widziałeś to? A mi bania pada, kurwa. O, dobra. Mam farta.
No i że to coś mnie zabija. No, spoko.
Chcę, żebyś spojrzał do torby i wyjął mój portfel.
Pozdro, ja
Skąd mam wiedzieć, który to?
Ten z napisem Follow the Rabbit.
Fucking tasty bitch. Wiem, o czym mówię, jestem kurwa biznesmenem. Jestem graczem, mam pięć telefonów, słyszę pięć dzwonków. Jestem jak five points, pięć na pięć pointów. Kupiłem pięć worków, skręciłem pięć jointów. Wiesz co jest pięć? To pięć i pięć dla ziomków. Jestem graczem, jestem w porządku. Ciągle w drodze do linii horyzontu. Gram dla potomków, tak od początku. Rymem miodzę od moich przodków. Dostałem spadku zdrowego rozsądku dawkę.
O kurwa.
Jestem graczem, słów ciłaczem, wiecznym tułaczem. Nie myślę nawet, mogło być inaczej. Wstecz nie patrzę, mówili wieprze. Nie pieprz pieprze, wieprza pieprzem. Ich śmieszne reguły pieprze. Mam swą logikę, mam gęstą melę, jak tere moje nowe toczę fele z systemem.
Ty, bo zaraz granda łupniesz.
O swoje toczę boje, bo mam swoje cele. Wiem, o czym mówię, jestem kurwa biznesmenem, co? I mam maksymalnie wyjebane na to, czy powiedzą, że to fajne. Sprawdź.
Jestem tu tylko po to, żeby rozbić
I siedem jeden zrób salut. Wiozę się pomału, to wiozę się pomału. Mam pięć gwiazdek jak pierdolony generał. Góral mi powiedział, że już teraz mogę sięgać gwiazd. Renegat z celem jak nie miał z was nikt żaden. Co za ściema bał, że tak grasz, co za kit. Słabe mam pięć minut, to moje pięć minut. To nawet nie waż się mnie stawiać gdzieś z tyłu. Jestem graczem, dziś to gówno ma szeroki zasięg. Pięć lat temu nie dałbyś mi żadnych szans, ej. I za co skurwysyny chcą mnie teraz karać? Za to, że zrobiłem więcej niż oni mieli w planach. Jestem definicją tego, czego ty nie jesteś. I nie nawiniesz z tego tak, nawet po trzydziestej. Pierdolę twoją filozofię. Moja jest taka, że nie wychylasz się, bo wiesz, że nic nie osiągniesz.
Kolekcjoner punktów, pięć na pięć na podwórku, kajet na biurku, kajet jak deska ratunku. Tu brudu multum, snu jak zwykle brak nam. Jestem graczem i gram, choćby w oczy wiatr wiał. Dziś chill na trap house, jutro w świat ruszam. Hulaj dusza, a zawistym w pysku tak idę. W swoich butach swoje życie trzymam w garści. Słyszysz salwy? Zaciskam pięć, pięć palcy. I choć czasem brak sił, to nie przestaję mówić. Wysyłam wielkie pięć dla tych szczęśliwych ludzi. A to nie numer drugi, nie numer pierwszy, jeden, jedyny taki. Mieszkaniec miasta pięciu dzielnic, puka Tasty Beats, patrzę jak się tli ćwik w popiołce. Nie muszę nic, problem smoknij mnie w pompkę i mam się dobrze, na horyzoncie zmiany widać projekt jeden z życia moment. Szpady kombinat, yo, szpady kombinat, yo, szpady kombinat, yo.
Jestem, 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 jestem.
Jestem, jestem, jestem kurwa biznesmenem. Jestem tylko po to, żeby jeść, spać, od lat.
Wybierzemy ten
Graczem. Co ty myślałeś?
Wkładamy w to czas, na samych.
Nie wszystko można kupić, nie wszystko, nie wszystko ma cenę. Wiem, o czym mówię, jestem, wiem, o czym mówię, jestem biznesmenem.
Zapraszamy do korzystania z usług gastronomicznej w wagonie numer trzy.
Płynie rzeka myśli, jakby odkręcił się kran. Nie ma mnie mordzia, na tryb offline wjeżdżam. Nie odpisuję, siedzieć muszę sam, bo kiedy mnie łapie wena, nie ma, że to tamto, mówię nie, już więcej niespodzianką. Drzwi zamknięte na klucz i na rapsom. Poświęcam czas cały tylko rapsom. W domu czeka skarb bezcenny z kolacją, lecz ona wie, że się pojawię. Nie później, nie wcześniej, bo póki co w transie bas wers za wersem. Ludzie chcą ze mną zdjęcie, weź, że facet, żaden ze mnie influencer. Jestem Jacek, zwykły chłopaczyna z Bronek. Prawdziwość moim kanonem, każdy ziom w rejonie to wie. Odpalam konopie, jeśli mowa o tobie, na zdrowie. W studiu znów zeszyt chłonie atrament. Każdy beat jest dla mnie niczym diament. Robię szlif na nim swoim wokalem, chcę iść dalej. Tą drogą idę dalej. W studiu znów zeszyt chłonie atrament. Każdy beat jest dla mnie niczym diament. Robię szlif na nim swoim wokalem, chcę iść dalej. Tą drogą idę dalej. Co dla mnie ma wartość? Perfekcja ziom, nie może być jakoś, ma być jakość, stawiam na to. Rap amator, już jako bachor. Wersy i skręty mój identyfikator. Gdzie zmierzasz mordzia? Dawaj do mnie na tor. Ja to dobrego dnia generator. Nie bądź cebulak, burak marudabo. Powiadał osioł, że warstwy też ma tort. Lecz mało latom, nie osłodzisz ziemi. Otworzyły się kłosy, wyszli źli wkurwieni. Korzenie tak wrosły, że nie da się nic zmienić. Wygrany będziesz jak w czas, zejdziesz ze sceny. Wita Polska Wschodnia, Lublin, B R W, Kaufland, Biedronka, Lidl, Oszołom, Carrefour. Zaraz wychodzi ćwiarus, co zjechał w dwutysięcznym. Co tu się zmieniło? Wszystko i nic, wiesz. Studiu znów zeszyt chłonie atrament. Każdy beat jest dla mnie niczym diament. Robię szlif na nim swoim wokalem, chcę iść dalej. Tą drogą idę dalej. W studiu znów zeszyt chłonie atrament. Każdy beat jest dla mnie niczym diament.
Robię szlif na nim swoim wokalem, chcę iść dalej. Tą drogą idę dalej. Nic tak mnie nie wkurwiało, kiedyś to miało miejsce. Szedłem za starszą panią, ściskała torebkę. Nie tak mnie wychowano, Matulu przecież wiesz, lecz sumienie nie krzyczało. Na pajęczynę w Wektrze, to już dawno za mną, wiodę etap kolejny. Tłumacz coś małolatom, powtórzą i tak błędy. Niestety, taka rzeczy, kolej istotnie. Silne nogi tworzą na drodze strome stopnie. Nie oceniaj nigdy mnie pochopnie. Może i dresiarz, ale na piwek koksnie. Przychodzi wena, gdy zmieniają się bodźce, więc rowerem zwiedzam znowu rewiry polskie. Składem nad morze, chwile niezapomniane. Spanie w namiocie, powrót do ukochanej. Baterie naładowane, znów jestem gotów. Z nową energią wracam do hip-hopu. Studiu znów zeszyt, chłonie atrament. Każdy beat jest dla mnie niczym diament. Robię szlif na nim swoim wokalem, chcę iść dalej. Tą drogą idę dalej. W studiu znów zeszyt, chłonie atrament. Każdy beat jest dla mnie niczym diament. Robię szlif na nim swoim wokalem, chcę iść dalej. Tą drogą idę dalej.
To szpady melodia, balladę piękny cyganie. Szpady melodia, oj oj, szpady melodia,
Chopin rapu dziwko.
szpady melodia. Czujesz ten bas, to szpady melodia. Betonowy las jara się jak pochodnia. Rytmu trans to nasze paliwo co dnia. Brudna prawda o życiu w szerokich spodniach. Czujesz ten bas, to szpady melodia. Betonowy las jara się jak pochodnia. Rytmu trans to nasze paliwo co dnia. Brudna prawda o życiu w szerokich spodniach. Cały ten gnój zawdzięczam memu pierwszemu demu. Dotarłem tu, chociaż miałem wuchtę problemów. Szpady z crew powraca znów, lepiej nic nie mów. Upierdoleni jak stół z T V N. Kolejny dług, znów robię ruch na życia szachownicy. Kolejny zuch, wychodzi z miednicy mojej W. Na ulicy ciągły ruch, mówią A i U. Wsiadam z B M W jak pewien Eryk. Crazy Taxi Driver przywiózł mnie tu, lepiej nie rycz, i tak rozjebie ten klub. I stój dalej jak córy loda i myśl dalej, czy kot ma ale, czy ala kota. Taka robota, piątek, świątek czy sobota. My na poligonach gramy o nic bez nas, o nas. Na gramofonach stara melodia wciąż gra o zwykłych przechodniach jak ty i ja. Czujesz ten bas, to szpady melodia. Betonowy las jara się jak pochodnia. Rytmu trans to nasze paliwo co dnia. Brudna prawda o życiu w szerokich spodniach. Czujesz ten bas, To szpady melodia, betonowy las jara się jak pochodnia. Rytmu trans to nasze paliwo co dnia. Brudna prawda o życiu w szerokich spodniach. Trochę się zmienia brat, miliony wdechów, wydechów, spojrzeń, zwierzeń, prawdy sprzeniewierzeń, znów się zmienił świat. Miliardy zdarzeń, tysiące lat wierzeń, marzeń o świecie bez zastrzeżeń. Czasem sam nie wierzę, zawsze staje się to tak nagle. Słyszysz beat, łapiesz wiatr w żagle. Stary magnetofon gra melodię. piętnaście lat temu rzuciłem szerokie spodnie. Tak mi wygodnie i godnie swą głowę niosę. Sam sobie sterem, żeglarzem i bosem, jak te plemiona bosem. Biegam z uzbrojeniem, goniąc za marzeniami, goniąc za jedzeniem. A wokół szarych murów milcząca mowa. Szmugluje towar w świecie robotów Izaaka Asimowa. Zwariował świat, który mnie wychował. Idzie nowa, szpady melodia, ten moją nowa. Bas, to szpady melodia, betonowy las jara się jak pochodnia. Rytmu trans to nasze paliwo co dnia. Brudna prawda o życiu w szerokich spodniach. Czujesz ten bas, to szpady melodia, betonowy las jara się jak pochodnia. Rytmu trans to nasze paliwo co dnia. Brudna prawda o życiu w szerokich spodniach. To szpady melodia o tych przechodniach, którzy tu żyją. Emocje kryją, marzą, śnią i piją. Czasem wyją do księżyca, nocą tańcują. Jedni zbyt wiele, gdy inni zbyt mało czują. Jedni płyną, gdy inni toną. Jedni z jasną, kiedy inni z ciemną. Trzymają stroną, idąc swoją drogą, stromą i krętą. Być sobą wiertą, wbrew wrogom i sentymentom. Ludzie sami piszą własne Iliady. To szpady, szpady, niesiemy planty, że nie dasz rady. Na nic układy, na nic blik, na nic siano. Ze szpady melodią wstajemy rano. Czujesz ten bas, to szpady melodia, betonowy las jara się jak pochodnia. Rytmu trans to nasze paliwo co dnia. Brudna prawda o życiu w szerokich spodniach. Czujesz ten bas, to szpady melodia, betonowy las jara się jak pochodnia. Rytmu trans to nasze paliwo co dnia. Brudna prawda o życiu w szerokich spodniach. Czujesz ten bas, to szpady melodia, betonowy las jara się jak pochodnia. Rytmu trans to nasze paliwo co dnia. Brudna prawda o życiu w szerokich spodniach. Czujesz ten bas, to szpady melodia, betonowy las jara się jak pochodnia. Rytmu trans to nasze paliwo co dnia. Brudna prawda o życiu w szerokich spodniach. Palę majki, tak jakbym palił fajki. Mam super Nike i super flow, jakbym był z Jamajki. Mieszkam na blokach, gdzie walą jointy zamiast bajki. Na dobranoc, a na dzień dobry walą rajki. Na kwadratach cicho dajki, młode bułgarki przy drogach. Po dwóch zmianach ledwo stoją na nogach.
Pizda tam celu, ej, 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 co robisz?
Tak jak w kościołach potomków pogan.
Pije się?
Tylko się boją, czy naprawdę wielbią Boga.
Robisz nockę dzisiaj?
Nie.
Ty mi pożoga, na tym buduję
Czemu?
Ale co?
fundament. Wiesz co jest grane, goń jutro by
Robisz nockę dzisiaj?
Nie.
uciszyć lament.
Czemu?
Mój talent to trochę światła, rap na kompaktach.
Mi się nie chce.
A pół miasta biega na białych diabłach.
To jak ci się nie chce, kurwa?
Kiedyś walili po kablach, grali na kiblach.
Klikera byśmy zrobili.
Każdy z nich był dumny, dziś każdy dzierży własny gwóźdź do trumny. Człowiek